Siema, siema, siema. Uuu. O matko bosko, co to się stanęło? Parę osób. <laughs> Zaczynam znowu od parę osób. No ale tak jest faktycznie. Gdzie ja jestem? Parę osób prosiło mnie, abym porównał ten motocykl, jakim jest Yamaha R1. Kurde, gdzie ja jestem? Z moim poprzednim motocyklem, czyli CBR-ką 1000RR. Gdyż... No zobaczymy, no gdzieś tam dojadę w każdym bądź razie. Ale jaja. Zakamarki Łodzi. Aha, aha. Aha. No nic, może się gdzieś dojedzie. Otóż, naprawdę z początku nie mogłem się przyzwyczaić do R1. Naprawdę, za Chiny ludowe bałem się tego właśnie, o co widać, że byle dodanie gazu i tu koło idzie do góry w każdym momencie. I no naprawdę ciężko mi się było do tego przyzwyczaić. R1, nie R1, CBR-ka nie była aż tak narowista. Sprawiała wrażenie może rzeczywiście cięższej, chociaż wiadomo, jak się jeździ, to nie ma to większego znaczenia, bo to jest kwestia po prostu paru dni i do motocykla się przyzwyczaimy. W każdym bądź razie po jakimś okresie, jak się wjeździłem w tą CBR-kę, to naprawdę można z nią było robić wszystko, tak? Każdy zakręt, każda, że tak powiem, prędkość, o ile można było dany manewr wykonać na CBR-ce, to my go razem wykonaliśmy.
I no co? No tyle no. CBR-ka była na pewno trochę słabsza niż R1. Jeżeli chodzi o samo ruszanie, tak? Zupełnie inaczej się tymi motocyklami rusza. Niektórzy robią tutaj różne, że tak powiem, modyfikacje, dodają jedną tarczę do tarcz sprzęgłowych, bodajże od modelu RN19, a ten właśnie model RN22 ma silnik typu crossplane, o tym też kiedyś ten temat rozwiniemy. Jak i co ma się właśnie w tym crossplane. Zademonstrujemy na przykładzie prawdziwego wału, o co chodzi. Ale właśnie ten układ wału sprawia, że ten motocykl jest z dołu taki, o, jak zredukujemy do jedynki, słychać go normalnie jak fałkę. I naprawdę, ja już się naprawdę przyzwyczaiłem, tak, ale na samym początku, no za cholerę nie mogłem ruszyć tym motocyklem. Może nie to, że ruszyć, tak? Ciężko mi było się przyzwyczaić do tego ruszania, ponieważ coś tam zawsze szarpało. Obczytałem się po forach, pisali albo ruszać z dwójki, albo się przyzwyczaić. No ja się przyzwyczaiłem, już jest wszystko fajnie, tak. Jedyne co, trzeba dać trochę więcej gazu podczas ruszania, wtedy to się niweluje wszystko. Te wszystkie wibracje. A już postoimy, nie będziemy się tutaj pchali. Co by można było powiedzieć, czym się różnią na przykład R1, a pojedziemy prosto, zobaczymy gdzie wyjedziemy, już mniej więcej wiem gdzie jestem. R1 na przykład ma linkę sprzęgła, a w CBR-ce sprzęgło było wyzwalane hydraulicznie, tak? Czyli mieliśmy pompę tutaj w tym miejscu, dodatkowy zbiorniczek na płyn. Które rozwiązanie jest lepsze? Nie wiem. Myślę, że jedno i drugie jest dobre, skoro w tej klasy motocyklach stosuje się takie i takie rozwiązania, to znaczy, że rozwiązanie to wcale nie jest złe. Linka może pęknąć, przewód hamulcowy również może pęknąć, także podatność na jakieś awarie chyba jest jednakowa. Jedno i drugie, jeden i drugi układ trzeba serwisować. Dobra, my tu jesteśmy na pierwszeństwie. No, chyba się spodziewam, gdzie wyjedziemy, może fajnie nawet. Aha, tak jest. Jesteśmy tutaj.
No, dzisiaj parę tam spraw miałem w Łodzi między innymi. Także, no tak się ma różnicę między CBR-ką a R1. Który jest szybszy? Nie wiem, chyba jednakowo są szybkie. Bo tak to zostało stworzone, no. Dobra, 2 minutki takiego. O, to co tygryski lubią najbardziej będzie zaraz. Uhuhu, lubię to. No, to co? Jakieś tam chyba wątpliwości rozwiałem. Jeżeli chodzi o gabaryty, długość, to wszystko to są różnice, powiedziałbym, minimalne. Jeżeli chodzi o wchodzenie w zakręty, też ta sama bajka. Jedno i drugie układa się do zakrętów jak po sznureczku. Teraz z R1 też nie mam żadnych problemów. Nie miałem żadnych problemów, po prostu przyzwyczaiłem się do niej i... No i co? No i tak to wygląda. O, ktoś coś przegiął? Nie wiadomo. O, takie BMW mi się podoba. No. Dobra, no to nie przedłużam. Tradycyjnie zapraszam do jakiegoś tam, wiadomo, oglądania. Coś tam na bieżąco będziemy wstawiać. Jak macie jakieś sugestie, propozycje tematu, śmiało możecie pisać. No bo w zasadzie większość tematów jest właśnie na waszą prośbę realizowana, tak? Nie ma tutaj jakiegoś, kurczę, dylematu. No, dobra. No to co? Na razie. Cześć.